Czołem pasjonaci, witam was na vlogu. To już chyba będzie drugi vlog na tym kanale. To będzie drugi vlog w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym na tym moim kanale. I w końcu, po roku czasu, kiedy wyluzowani nie występowali u mnie, ja u nich, także o, proszę bardzo, Damianek, Dawidek,
Dobry, witam, cześć i czołem.
Cześć, cześć, witam.
popularny cyc, tu mi już mnie czochra. Także jedziemy na zdobywać miejsca urbexowe. Jeśli się uda, to i będą i odcinki. Normalnie, no przy, przy głównej drodze, tu gdzieś, tu jest sklep. Normalnie będzie można przejść.
Mhm. A to i tak byś miał bloki mieszkalne. Ciekawe, czy to jest opuszczone, czy to jest kogoś.
Chyba też opuszczone, jak pamiętam, jeździłem tu.
Gdzie...
Raczej nikt tam się nie kręcił.
A gdzie ty masz sklep? O tutaj gdzieś?
Tak, tu będzie za zakrętem, pamiętam, tu gdzieś był sklep. Bo jeden sklep jest na skrzyżowaniu Lewiatan.
Kurwa, to trochę jest drogi. Nie wiem, dobra, nie wiem, czy kurde tędy od stawów podjeżdżać, czy...
Bo tu tam nie ma co się pchać, bo za bardzo jesteśmy w polu widzenia wtedy.
No to dobra. To idziemy, wypieprzamy przez staw.
A twój samochód ma funkcję pływania?
No.
Wiesz, jaki nowoczesny.
Podejście numer dwa. Idziemy szukać wejścia do opuszczonego dworu.
Dobra, trzeba ten worek wziąć.
Tutaj, proszę państwa, filmowy ten w okularach. Tutaj to, to jest Cyc. Tutaj ten drugi pan to jest Paździoch. No, także... A ja jestem Ferdynand Kiepski.
Narzekać.
A Boczka z nami nie ma, został w Lublinie.
Dawid, a to latarki też widzę.
Tu weź sobie. Czy mo ja czemu jak coś mam tu, bo i tak nie mam latarki.
Ten vlog się powinien nazywać Wiejskie przechadzki z wyluzowanymi.
Tak.
Chwila.
Chwila, przerwa na wiązanie buta, proszę bardzo.
Chcesz mi zawiązać buta? Może ty masz większą perfekcję w tym.
Nie, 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 nie. Wujek Fornal ma takie preferencje.
Kurde, nie ma go z nami. O, piesek jest. Hał, hał, czemu?
Tu co to za pomnik? Pamięci żołnierzy czwartego Pułku Piechoty pierwszej Brygady Legionów walczących o wolność Polski, poległych w bitwie z wojskami rosyjskimi na terenie gminy Kamionka w dniach czwartego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset piętnastego.
No, udało nam się dojść do, dwor- do dworka i za niebawem rozpoczynam odcinek z serii Urbexowa wycieczka. Tu kłódka założona. Szkoda, bardzo fajne miejsce. Dwór. Dawid, ten dwór był z tysiąc osiemsetnego roku.
Tak, około tysiąc pięćset.
No. No, z około tysiąc osiemsetnego roku ten dwór pochodzi. No niestety nie, uda, nie udało nam się go nagrać, szkoda. A urbex nie polega na tym, żeby okno wywalić i wejść. Miejsce bardzo ładne, żegnamy. Nieudany urbex. Jedziemy dalej, do opuszczonej szkoły. No, dojechaliśmy na kolejną miejscówkę. To jest opuszczona szkoła. Musiała być bardzo dawno opuszczona, bo zobaczcie, jak jest zarośnięta. No, zobaczymy, czy uda nam się wejść do środka. Tam furtka jest otwarta, tam za samochodem. Tu jest z kolei zamknięta. Ale zobaczcie, czy uda nam się ogólnie wejść do samego budynku.
Jemu, jemu generalnie się prawie codziennie nudzi, no i, i on sobie tako jeździ, nie? No. No. I tak to było. <laughs>
O
Strzelamy.
No tak, tu dałem tę kamerkę.
Co tam żeście znaleźli?
Korytarze.
Korytarz, dosłownie jakby, nie wiem, Zofiówka mi się kojarzy już.
Czekaj, są takie przyjęcia zrobię. Ale ogólnie ta oko jest dziwne, to niebieskie, nie wiem co to może być.
No.
Ja to jest tam, gdzie była sala gimnastyczna.
Może tu trzeba też w ogóle wyjść z budynku i...
I pamiętasz w tej opuszczonej szkole przed Szczebrzeszynem, co żeśmy nie weszli?
No.
Sala gimnastyczna była w, była w oddzielnym budynku. O kurde.
Ja się walnąłem to szafkę. No to idź. Ale, ale to idź, tak?
Dobra, najpierw takie, ty się jakoś przywitasz. Cześć, coś takiego. Ty też?
No, no to idź.
Dobra.
Siemanko! Cześć, czołem!
Cześć pasjonaci, witam was na urbexowej wycieczce. W dzisiejszym odcinku z, razem z wyluzowanymi, którzy gościnnie u mnie występują. Witam was bardzo serdecznie.
A witam, witam, witam.
Jest to trzecia opuszczona szkoła podstawowa na moim kanale, także zobaczmy, co ta szkoła w sobie kryje. Ale na wstępie chciałbym wam powiedzieć, że jesteśmy teraz w jednym pomieszczeniu, gdzie po prostu nauczyciele mieszkali po godzinach swojej pracy. Także co? Bez przedłużania lecimy na eksplorację.
Leci.
Aha.
Dobra, jestem.
Dobra, nie, dobrze, bo tak zawsze bywało, że my uciekli, chodziliśmy w swoją stronę, a ty zawsze w inną. My już prawie kończymy eksplorację w opuszczonej szkole. I niedługo ten dzień z wyluzowanymi dobiega końca. A Dawid by pra- a Damian by prawie glebę zaliczył.
Tak.
<laughs>
Lecimy.
Idzie. Dawid, musimy gdzieś się odprysnąć, bo strasznie ciśnie. Tutaj na zewnątrz są jakieś jeszcze budynki gospodarcze, a tu na bank jest toaleta. Wyszliśmy jeszcze na zewnątrz połazić po tym terenie.
A ten
Uwaga, dobra.
Bo tam też może być.
Dobra, uwaga. Ja idę tędy, a wy zaraz za mną idziecie.
Okej.
Dobra, chodź.
Wiem, wiem, wiem.
O.
Tu czekaj, tylko...
Jedna rzecz.
Jaką rzecz?
Ty, no nie ma żadnej kurwa.
Ma.
Nic.
No chuj, dobra.
Dawaj, idź.
Dobra.
Ona nie idzie.
Ty.
No i to byłoby tyle na ten urbexowy odcinek. Już prawie dzień dobiega końca. Tam już zachód słońca. Już cała szkoła zeksplorowana.
No to, to, no.
I będziemy się zbierać z powrotem do Lublina. Ty, ale ty wiesz, że masz mnie zawieść.
Co?
Ty wiesz, że masz mnie zawieść.
Nie, ty tu ten, ten zostaniesz, będziesz się kształcił.
Tu zostaniesz.
<laughs> Kształcie opuszczone. Jak, jak eksplorować szkoły opuszczone. A już się tu rozgolasił.
Dobry. Weź Dawid, daj na chwilę ten aparat. Co zdjęcie sobie zrobię, zobaczę sobie.
To są ancymony.
Weź na zdjęcie.
To są ancymony. Wy się dowiecie z czasem u nich.
W ogóle.
Z czasem się dowiecie u nich, co oni, co oni mi powiedzieli, ale zachowam to dla siebie. Ja wam tego nie daruję. Tak mnie w niepewności trzymać, że... Ale powiem jedną rzecz.
Co tam?
Przed nagrywkami mi powiedzieli, że to pożyczyli od Wyluzowanych. O, <laughs> pożyczyli od tego, od, Luka, od Lukasa T V, a tak naprawdę sami sobie kupili.
No dobra, to możesz powiedzieć.
No, no, także tak. To, mo to mogę powiedzieć. Dziękuję, że mi pozwalasz w ogóle. <laughs>